W latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego Muzeum Pierwszych Piastów na Lednicy we współpracy z badaczami reprezentującymi polskie i zagraniczne instytuty naukowe realizowało projekt Antropopresja a dziedzictwo archeologiczne – przykład Lednickiego Parku Krajobrazowego. Jego celem było rozpoznanie i ewidencja stanowisk archeologicznych oraz ocena wpływu działalności ludzkiej na dziedzictwo kulturowe.
Jesteśmy na Ostrowie Lednickim, wyspie na jeziorze Lednica. Jest to miejsce wyjątkowe ze względu na otaczającą nas przyrodę, która o każdej porze roku dostarcza niezwykłych wrażeń. Przyroda ta wraz z zabytkami, stanowiskami archeologicznymi, a także współczesną zabudową tworzy krajobraz kulturowy. Dzięki położeniu Ostrowa Lednickiego, z dala od dużych ośrodków miejskich, wśród jezior, pól, łąk i lasów, zachowały się ukryte pod ziemią i w toni wodnej świadectwa dawnej działalności ludzi w postaci stanowisk archeologicznych. To one tworzą dziedzictwo archeologiczne, które wymaga monitorowania i ochrony. Realizowany projekt dostarczył nowych i aktualnych danych o krajobrazie kulturowym i dziedzictwie archeologicznym Lednickiego Parku Krajobrazowego. Wskazał zagrożenia dla stanowisk archeologicznych. Dla muzealników jest przykładem nowoczesnych działań wspierających służby konserwatorskie. Władzom samorządowym pozwoli efektywniej zarządzać lokalnym dziedzictwem, uwzględniając potrzebę zrównoważonego rozwoju.
Prowadzonych przez nas badań skupiliśmy się na niektórych fragmentach krajobrazu w sposób bardziej szczegółowy. Jednym z takich miejsc było grodzisko w Moraczewie, w okolicy którego w tej chwili się znajdujemy. Jego najbliższa okolica została przez nas przebadana przy pomocy szeregu metod badawczych, które pozwoliły nam zadokumentowanie stanu substancji kulturowej, która znajduje się lub znajdowała się na powierzchni, jak i pod powierzchnią gruntu. Wśród tych metod mogę wymienić badania powierzchniowe, które prowadziliśmy przy pomocy kwadratów analitycznych o wymiarach dziesięć na dziesięć. Były prowadzone badania geofizyczne, geomagnetyka, a także pomiary przy pomocy georadaru. Tutaj również wykonaliśmy zdjęcia lotnicze z niskiego pułapu przy pomocy bezzałogowego statku lotniczego. Tutaj również poddaliśmy analizę ten fragment krajobrazu w sposób bardziej szczegółowy w perspektywie innych danych teledetekcyjnych, takich jak zdjęć, historyczne zdjęcia lotnicze, takich jak pochodne lotniczego skanowania laserowego.
Wspólną cechą danych, które pozyskaliśmy w ten sposób, jest to, że są one zapisane w układzie współrzędnych. Sprawia to, że możemy te dane zintegrować w programach G I S, czyli programach pakietu systemów informacji przestrzennej. Możemy połączyć zarówno dane te z projektu oraz te, które pozyskaliśmy w wyniku przeprowadzonej kwerendy archiwalnej z innych instytucji, jak na przykład zdjęcia pionowe, które pozyskaliśmy z archiwum Głównego Urzędu Geodezji i Kartografii.
Do tego typu bazy danych można wprowadzić informacje o wynikach badań powierzchniowych, które były prowadzone w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku i dały pierwsze większe rozpoznanie stanowisk archeologicznych. Wyniki te, razem ze zdjęciami lotniczymi wykonywanymi od dwa tysiące trzeciego roku w celu dokumentacji stanowisk archeologicznych, składają się na archiwalny zasób danych.
Drugą częścią są te dane, które pozyskaliśmy w trakcie realizowanych badań. I na przykład możemy pokazać, czy wprowadzić również do tej bazy wyniki badań powierzchniowych. Możemy zobaczyć, w jaki sposób osoby, które prowadziły te badania, realizowały je w terenie, w jaki sposób wchodziły. Widać ślady przejścia w terenie. Integracja danych w przestrzennej bazie i porównanie z, z innymi danymi przestrzennymi pozwala na analizy y, zmian krajobrazu. Możemy przeanalizować, jak te zmiany wpływają na dziedzictwo archeologiczne. Przykładowo porównując wyniki badań powierzchniowych z lat osiemdziesiątych ze współczesną ortofotomapą, możemy zaobserwować, jak bardzo rozwinęła się zabudowa i jak, jakie zagrożenia to niesie ze sobą dla dziedzictwa archeologicznego.
Zadanie dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących z Funduszu Promocji Kultury w ramach programu Ochrona Zabytków Archeologicznych.